Po raz kolejny mam nadzieję, że Państwo nam to wybaczą, wykażą się daleko idącą cierpliwością i poczekają chwilę na naszego gościa.
Dzień dobry Państwu. Mamy transmisję teraz na żywo Super Expressu.
Artur Dziambor, mam nadzieję, za chwilę się usłyszymy. Tym bardziej, że tak jak Państwu obiecywałam, sporo istotnych informacji podczas tej naszej rozmowy dzisiaj się pojawi, szczególnie z punktu widzenia Konfederacji, która wolnościowo do spraw gospodarczych, jak twierdzi, jest nastawiona, więc kwestie dotyczące Polskiego Ładu, rewolucji podatkowej, inflacji na poziomie sześć i osiem dziesiątych procent na pewno przez nas za chwilę, mam nadzieję, będą realizowane.
Chciałbym Państwu pokazać, jak działa cenzura, nawet w Super Expressie, jak to jest wszystko upartyjnione. Tutaj wpisuję moją opinię. Jest to już w automacie, wklejam opinię. Wklejam opinię. Ona wychodzi, wyszła, widzicie, tak?
Oczywiście będziemy mówić także o sondażach, dlatego że dla Konfederacji dzisiaj C P O S bardzo łaskawy.
Wyszła. Teraz wchodzę w przegląd wideo tego kanału.
Według tego najnowszego badania opinii społecznej Konfederacja wyprzedza.
Włączam coś innego. Tak. Odeszli w dwa tysiące pierwszym roku.
Tonight, our top story, emerging reports of international chaos caused by a new song, Out Out.
Leci lekra, lek, reklama amerykańska. Po co nam to? Ale oni już zarabiają.
Breaking News understands that the song is causing people to party uncontrollably.
Pierwsze co to zapłać. Pomijamy reklamę. Zaczyna się program, który już ma cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery wejść. I teraz znowu wklejam opinię, która już jest gotowa. Zobaczcie, jak to działa. Wklejam. Poszła ta opinia.
Powinien być taki jakiś specjalny medal, jakiś duży, bardzo wartościowy, albo wyróżnienie super dla kogoś, kto zrobił wyprawę ciekawą, ambitną, wbrew swojej żonie.
Jest ona, prawda? Widzicie? Jest ta opinia u góry. Pod kątem Artur Król Polski. Teraz przechodzimy znów na żywo.
Paweł Zalewski, nie wiem, czy pan słyszał przed chwilą, mówił o tym, że Prawo i Sprawiedliwość próbuje flirtować z Konfederacją, no bo wiadomo, Jarosław Kaczyński zawsze chciał, żeby na prawo od PiS była tylko ściana.
Widzicie tą opinię wcześniej, która była? Szukamy jej. Nie ma. Już zostało konto zablokowane.
Czuje pan rzeczywiście, że są jakieś umizgi polityczne ze strony partii rządzącej wobec Konfederacji, posłów Konfederacji?
I na dowód tego, że jest to już zablokowane konto, bo to jest na żywo, wchodzimy znowu w przegląd Super Expressu i ten program, który mieliśmy, tak? Czyli wideo i ten pierwszy program.
Chyba
Zobaczycie, czy jest ta opinia. Proszę, na żywo pokazuję Wam, jak oni wszyscy cenzurują, a potem politycy mówią, że my żyjemy w wolnej Polsce, tak? Proszę. Gdzie jest ten komentarz wstawiony? To już jest program, który minął i on już jest na stałe, ale nawet jak tutaj znajdziemy w przeglądarce od najnowszych, to się nie ukaże.
Serduszko puka w rytmie cza, cza, miłości szuka w rytmie cza, cza, wiruje wszystko w rytmie cza, cza, gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe.
Widzicie? Ukazały się linki kogoś innego, ale Artura Głowackiego już nie. Także o jakiej my tu wolności możemy mówić? Nawet ktoś napisał, Kościół katolicki usunął dro- drugie przykazanie, a czwarte zmienił, a żeby liczba przykazań się zgadzała, ostatnie podzielił na dwa, drugie przykazanie zakazuje kłaniać się komu?
obrazom i figurom, a czwarte mówi o tym, że dniem świętym jest sobota. Sabat, szabat, szabas, czyli siódmy dzień tygodnia jest niedziela, Sunday, dzień słońca, e, Sonntag, potwierdzeniem jest sobota, jest siódmym dniem tygodnia, jest numeracja dni w amerykańskim kalendarzu albo słowa księdza w kościele, to znaczy pierwszy dzień tygodnia. W odniesieniu od niedzieli, sabat, czyli sobota, to dzień pański, a Jezus w Ewangelii Marka, rozdział drugi, wers dwudziesty ósmy powiedział: zatem syn po amy, arme, po armejsku, bar, przepraszam, człowiek jest panem i sabatu, dosłownie władca odpoczynku.
Kto nas rozweseli dziś? Ani kotek, ani miś. Chyba Tytus. Imieniny szóstego lutego.
Sabat, sobota jest pamiątką stworzoną, stworzenia świata. Ciekawostką jest, że afrykańscy chrześcijanie w Etiopii do dzisiaj za dzień święty uważają sobotę. Przepraszam za to, że niewyraźnie przeczytałem, nie mam okularów, a jestem już osobą podeszłego wieku. No cóż, sprawdźmy to jeszcze raz w, sposób, w sposób taki bardzo szybki. Ja wiem, że trochę nudzę, ale bo wiecie, o co chodzi. To, że jesteśmy wolni, to jest tylko utopia e, propagandy, tak? Wklejamy na przykład takie coś. Artur Wałcz, moim idolem i prezydentem Polski dwa tysiące dwadzieścia pięć i biuro, e, agentura, tak? I puszczamy to telefon, biuro, jest telefon. Zobaczcie, wyszło to. Widzicie, że wyszło, tak? Przełączamy bardzo szybko. Znowu wideo, znowu to. Teraz jeszcze jest, ale musimy to w takim razie wyłączyć, przejść na inny program, no na przykład na ten, gdzie też to wszystko jest cenzurowane. I znowu przechodzimy na wideo i program na żywo. Półtora tysiąca oglądających, ludzie. Półtora tysiąca oglądających.
Głównie powiązane z kierunkiem konserwatywnym Kościołem katolickim, ale w bardzo wypaczonej formie.
Widzicie ten komentarz? No, nie ma go.
No i rzeczywiście prezentuje się jako prawica. To hasło na prawo od nas kościoła nie ma na przykład żadnego związku z ich gospodarczym podejściem do życia, a tutaj niestety no Prawo i Sprawiedliwość jest bardziej lewicowe od jakiejkolwiek lewicy, co zresztą dowodem jest na to to, że nawet lewica od czasu do czasu zagłosuje razem z Prawem i Sprawiedliwością i to jest akurat wtedy,
Także to jest to zakłamanie mediów publicznych. Za mediami po prostu siedzą partie polityczne i komu wolno, to wolno. Tutaj być może to wszystko to są ludzie wynajęci, którzy tam piszą. Na przykład ktoś tu napisał: mówi jak robot, chyba już po trzeciej dawce jest.
O tym za Chwilkę będziemy,
kiedy Prawo i Sprawiedliwość podnosi podatki.
Dziambor, czy jesteś po trzeciej dawce?
o tym za chwilę będziemy mówić, bo będziemy mówić i, i o Polskim Ładzie, i o podwyższaniu podatków, ale o samej polityce jeszcze słów kilka.
Być może tak. Yy, nie słychać faszysty.
To jest bardzo ciekawe, co pan mówi, bo pan mówi, nie wybieramy się do żadnej koalicji, do żadnej współpracy z Prawem i Sprawiedliwością, a Krzysztof Bosak kilka dni temu, kiedy siedział tutaj koło mnie, nie mieliśmy problemów na szczęście z łączeniem, bo był w studiu, powiedział, niczego nie można wykluczyć na moje pytanie o to, czy
Kto podaje układ szczepionki, skład szczepionki? I ten Piątkowski kupi ich za bony do szkoły. Nasz wielki wódz Kaczafi. Zalewski
Nie, no to,
ewentualnie kiedyś jakaś koalicja z Prawem i Sprawiedliwością zostanie stworzona.
to już chyba w dziewiątej partii.
No to jak to jest?
No tak.
to jest oczywiste, że niczego nie można wykluczyć, natomiast absolutnie nikt z nas nie ma planów takich, że my się będziemy koalicjować z Platformą albo będziemy się koalicjować z PiSem.
No dobrze. Dziambor, nie pij tyle, naprawdę, bo nawet komentarze tutaj nie wchodzą. Jak ty, jak ty w ogóle to załatwiasz z tą Konfederacją, z PiSem i z innymi partiami, żeby tutaj komentarze w Super Expressie były cenzurowane?
Naszym celem, celem Konfederacji jest zburzenie tego duopolu, o którym tutaj również pani wspomniała, cytując profesora Dudka, który wskazał na to, że właśnie obóz postsolidarności
Dziambor, naprawdę, nie pij już tyle, proszę.